A więc hej, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z realistycznego S S O. I dzisiaj mam dla Was taki troszeczkę krótszy film. Z racji tego, jak możecie słyszeć, jestem chora i po prostu nie za bardzo mogę nagrać coś dłuższego. Od razu też przepraszam za mój głos. Dzisiaj pokażę Wam cały mój sprzęt, a właściwie sprzęt, który kupiłam typowo dla Soneta. Nie będę tu pokazywała raczej sprzętu, który mam dla Rockiego, który głównie w sumie został na ranczu, ale pokażę Wam kilka rzeczy, które w sumie w ostatnich e, kilku tygodniach kupiłam specjalnie dla Soneta, także mam nadzieję, że taki troszkę krótszy film też Wam się spodoba. A teraz zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od czegoś chyba najciekawszego, czyli czapraków. I akurat pierwsze dwa czapraki to są już dosyć stare czapraki, które faktycznie są jeszcze e, z czasów Rockiego. Pierwszy taki tęczowy jest giga stary i dbam o niego, ale już niestety widać na nim trochę ślady użytkowania, bo jest naprawdę stary. Aczkolwiek lubię go, więc wzięłam go ze sobą. Drugi to czaprak, który nie jest aż tak stary, ale też ma parę dobrych lat, aczkolwiek jest znacznie lepszej jakości. I jest to taki piękny, butelkowy zielony kolor, który akurat moim zdaniem do Soneta aż tak bardzo nie pasuje, jak pasował do Rockiego, ale i tak lubię w nim jeździć.
Reszta sprzętu to już sprzęt kupiony typowo dla Soneta. I zaczynamy od takiego przepięknego granatowego czapraka z futerkiem, który wygląda naprawdę świetnie i na Sonecie też. Był kupiony na sporej przecenie, ale jest naprawdę w porządku czaprakiem.
Kolejny, w którym jeszcze nie miałam okazji pojeździć, czyli no przepiękny, po prostu te kolory no są śliczne. Może nie do końca pasuje do y, Bałacha, ale moim zdaniem jest po prostu piękny i naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy w nim pojeżdżę. Myślę, że założę go na następny trening. Kolejny również niebieski czaprak. W ogóle uważam, że Sonet naprawdę ślicznie wygląda w takim niebieskim i wydaje mi się, że w tym czapraku chyba nas już widzieliście. Jest to troszeczkę tańszy czaprak, ale też bardzo fajny i ja lubię w nim jeździć. Powiem Wam, że go kupiłam go właściwie jeszcze przed tym, jak wiedziałam, na jakim koniu będę jeździć, jakiś tydzień przed tym, jak przyjechałam do akademii.
No i ostatni z czapraków, czyli również moim zdaniem prześliczny, taki mega sportowy, tym razem czarny czaprak z futerkiem, którego póki co chowam na specjalną okazję, ale myślę, że o tym już wkrótce się dowiecie.
Teraz przejdziemy, jakby to powiedzieć, do akcesoriów na nogi, czyli do owijek i ochraniaczy. Mam tego niewiele. Zaczniemy od owijek. Takie też dosyć stare, kupiłam je jakieś używane, ale uznałam, że są całkiem ładne. Nie używam za bardzo owijek, nie są mi potrzebne. Poza tym przegrzewają ścięgna, ale uznałam, że jak kiedyś się na coś przydadzą, to kupię, a jak już wiecie, lubię Soneta w niebieskim, więc takie też kupiłam. No i drugie owijki również czekające na swoją szansę, tym bardziej zwykłe czarne, bo uznałam, że takie klasyczne chyba się bardziej przydadzą niż te niebieskie. No w każdym razie jeszcze żadnych nie miałam okazji użyć, także zobaczymy, kiedy będzie ich pierwszy raz. Mam też jedne ochraniacze, o nich w sumie nie powiem nic ciekawego. Właściwie Sonet miał identyczne kupione od stajni, ale ostatnio je rozwalił, dlatego postanowiłam, że kolejne kupię mu ja i są to właściwie <laughs> dokładnie te same ochraniacze, które miał wcześniej.
No i ostatni segment tego filmiku. Zaczniemy sobie od takiego kantara i tutaj również identyczny mam dla Rockiego, ale oczywiście Rocky ma dużo większą głowę, dlatego kupiłam po prostu ten sam kantar z tej samej firmy, ale rozmiar mniejszy dla Soneta, bo bardzo mi się podobał. Kolejny kantar, prześliczny, różowy, no ja myślę, że on idealnie pasuje do Soneta. Ostatnią rzeczą, którą Wam dzisiaj pokażę, jest ten halter, który kupiłam właściwie parę dni temu. Jest on ręcznie robiony, jedna z dziewczyn w naszej stajni takie robi, e, więc kupiłam oczywiście niebieski i póki co jeszcze w nim nie jeździłam. Właściwie nigdy w życiu nie jeździłam z Rokim na halterze. E, jeśli już jeździliśmy bez wędzidła, to albo w ogłowiu, albo e, na kordeo, albo w ogóle bez niczego. I jestem sobie ciekawa, jak będzie na takim halterze. Także kupiłam go i myślę, że w ciągu najlepszych kilku dni e, po prostu sobie go przetestujemy. Także myślę, że z tego też nagram film. No dobrze, a więc to by było na tyle z mojego sprzętu. <clears throat> Jeszcze raz przepraszam Was za taki krótki film, no ale jak sami słyszycie, niestety jestem chora i nie za bardzo mam jak nagrać dla Was coś dłuższego, ale mam nadzieję, że jak najszybciej wyzdrowieję, bo nie mam czasu na chorowanie i wrócę do Was z kolejnymi filmami. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Dajcie znać, jak Wam się podoba nasz sprzęt. Czy chcecie w ogóle ten film z jazdy na halterze? Ja myślę, że to może być coś ciekawego i też pewne wyzwanie dla mnie i dla Soneta. A teraz już nie przedłużam. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, jeśli film Wam się spodobał. I do zobaczenia, mam nadzieję, że za dwa tygodnie. Pa, pa!